Widzowie, bardzo dziwna wiadomość. Słuchajcie, patrzę sobie tam w stronę mojego korytarza, o tam, no nie? Ale słuchajcie, coś mi w nim nie pasuje. I tak mówię sobie, co to może być? Rozumiecie? Ja wstałem o 5:30 jakoś. I tego jeszcze nie było. Ale w korytarzu wcześniej była czarna postać. To nie był nikt z nas. Wyglądał zupełnie inaczej. Miał rozpuszczone włosy, ale to nie była mama. Widać było, że miał inną twarz. Dajcie w komentarzu i dajcie mi znać, co to mogło być. Bo ja trochę jestem przerażony.